Siema, z tej strony Sandal w kolejnym odcinku Sandal kontra dwóch botów, a bardziej jego trzeciej części. Pod ostatnim odcinkiem naprawdę zostawiliście dużo łapek, ale dzisiaj będzie inaczej, ponieważ będziemy grać aż godzinę. Gramy dzisiaj z botami, a bardziej osobami, które dopiero zaczynają swoją przygodę w B S ie. A więc mam nadzieję, że troszeczkę sobie dzisiaj wygramy. Dzisiaj będziemy grać naprawdę długo. A jeśli wam się taki odcinek spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale, a ja, nie wiem, niszczę ich. Ale to jest dopiero pierwsza runda, a w kolejnych zrobiło się troszeczkę gorzej. W, W. Dobra, widzowie, nie. Ulcik, ulcik, dobra. O kurde, praktycznie zginąłem. Ten kurde już raczej nie ma szans. Mamy dwa zero raczej, no. Ten kurde już mnie nie zabije. Uwaga. Aha, ucieka. Dobra, jest git, jest git. Nie wiem, w sumie taką otwartą mapę Cordeliusz chyba to nie jest najlepszy pomysł. Dobra, mamy jeden zero dla mnie. Okej, widzowie, kolejna rundeczka. Oni wzięli Franka oraz Colta, a ja wziąłem Piper, chyba przegram. Ale zobaczymy. W ostatnim odcinku, w pierwszym oraz drugim yy, przegrałem, a więc zobaczymy, czy w tym part trzy wygram, nie? Dobra, widzowie, odpowiedź jest prosta. Przegrywam to. Uwaga. I Colcik mnie zabija. Dobra, chyba bym tego Franka pierwszy załatwił. Dobra, raz, dwa. Nie siadło, nie siadło, nie siadło, nie siadło. Podkręcony strzał. Dobra, co mi to da, jak tu mnie Colt atakuje? Nie, jeden jeden. Dobra, widzowie, wybrałam Lili. Zobaczymy w sumie, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że słabo. Ale nie wiem, widzowie, zagrajmy sobie giereczkę. Oni wybrali Franka oraz Abida. Ciekawie w sumie, ciekawe piki. Dobra, nie, biją mnie. Dobra, widzowie, nie jest najlepiej. Nie no, widzowie, moja misja życiowa to jest z nimi wygrać, nie? Kurde, ej, dobra, jakbym wcisnął gadżet, byłaby szansa na zwycięstwo, jest y, troszeczkę zepsułem. I druga runda poszła podobnie. jeden dwa. Dla nich. dwa jeden w sensie, dobra. Ja wziąłem Colta i teraz ich rozbombiam. Widzowie, przysięgam. Dobra, widzowie, yy, niszczymy chyba Franka pierwszy, nie? Dobra, oj, cofa się. Mocny aim, mocny aim, dobra, A-bit dostaje. Ulcik, ulcik, ulcik. O. Druga runda poszła podobnie i zakończyła się wynikiem trzy jeden, ale nie dla mnie. Dobra, widzowie, ja wziąłem Meg, oni wzięli Colta i Franka. Yy, wygrywam, nie? Wygrywam to. Meg jest teraz tak O P, że powinienem ich łatwo zniszczyć, nie? Ja szukam cały czas, szukam cały czas zadymiarza, żeby ich jakoś zniszczyć i wydaje mi się, że jestem bardzo blisko i może być to Meg, nie? Dobra. Jest okej, jest okej, jest okej, jest okej, dobra, dobra, wygrałem to, wygrałem to. Nie ma szans, że ten Frank mnie rozwalił, nie? Nie ma szans. Dobra, było blisko, ale mamy y, W. Niestety druga runda nie poszła tak kolorowo. Dobra, widzowie, nie, nie ma, nie? Wygrywam to. Trudno, że drugą rundę przegrałem. Raz. Jest. Dobra, ulta użyła, dobra, dobra, dobra. Mamy trzy dwa, widzowie, mamy trzy dwa, nie? Mamy trzy dwa. O kurde, on... Kit? Oj, oj, oj. Ej, dobra, jest problem. Ja wziąłem Miko, żeby po prostu, nie wiem... Myśl... Nie, dobra, to, to nie ma prawa bytu, to się nie uda, nie? I dostaję, bo nie mam ammo, bo ta postać jest tragiczna.
Dobra, widzowie, nie. Ile? pięć H P, widzowie, co się w tym momencie dzieje? Ja się nie zgadzam na to, nie? Dobra, jest cztery jeden dla nich. Nie, cztery dwa, przepraszam. Biorę Chestera i ich niszczę, nie? Chester to jest trzysta I Q pick. To jest giga dobra też teraz postacia, więc wydaje mi się, że może mogę ich rozwalić, nie? W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy chcecie taki odcinek, gdzie robię tier listę na listopad, ponieważ ten nowy zadymiarz będzie taki O P, że ło. No i widzowie, let's go, let's go, let's go, runda wygrana. Niestety rundę drugą przegrałem. Dobra. Kurde, leczenie, leczenie, nie wierzę, dobra, pięć dwa dla nich. Biorę Mandy. Czy to się uda? Czy to się uda, widzowie? Nie wiem. Nie umiem grać Mandy, ale... Nie wiem, ale jest łatwo. Uwaga, jeden na jeden, jeden na jeden. Dobra, jest git, jest git, widzowie, jest git, jest jak najbardziej git. Dobra, widzowie, pum. Raz, dwa, trzy. Mamy wina, mamy wina, nie? O kurde. O kurde, co się dzieje? Mam ultę, dobra. Patrzcie na to, patrzcie na to. Ulta, oni tam siedzą. Tak jest, kogoś trafiło, kogoś trafiło. Pytanie, czy to jest kit. Tak, kit, nie, nie fajnie. Dobra, jaki movement, jaki movement. Ja nie umiem tym grać, ja nie umiem tym grać, ja przysięgam, widzowie. Wiem, że oczy bolą, jak tym gram. Hmm. sześć dwa dla nich. Widzowie, kita biorę, nie? Przypomnę, że mam trzydziestą rangę na kicie. Największy stres, odkąd zacząłem grać w Brawl Starsa. Dwa lasty, dwa lasty, widzowie, dwa lasty. Strasznie przeżywam, ale to jest moja pierwsza trzydziesta ranga. Nie puchy do trzydziestej rangi. Trzecie miejsce, nie? Nie, o kurde. Git jest git, jest git, jest git. On ma dużo... Kurde. Nie jest git. Dobra, jednak nie będziemy mieli tego pierwszego miejsca. A więc jest szansa, że ich rozwalę, nie? Myślę, że to jest duża szansa. Aha, okej, okej, dobra, dobra, dobra. Ult, ult, ładuj ult. Niestety pik kita nie był najlepszą opcją. I wynik to siedem dwa dla nich. Jeszcze raz, widzowie. Druga szansa dla mnie, widzowie. Dobra, widzowie, Colt rozwalony. Nie ma szans, nie ma szans, dobra. Łatwo, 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 łatwo. Karton. Kurde, źle to zrobiłem, źle to zrobiłem. Chociaż... Okej, jest git, jest git, widzowie. siedem trzy, ja jeszcze walczę, ja jeszcze walczę, widzowie. Dobra, widzowie, w tej rundeczce biorę pik tego roku, czyli Edgar. Nie wierzę, oni mnie porobili. Dobra, przegrałem to, nie? Przegrałem to. Dobra, ej, Kit, Jezu, co ten Kit zrobił? Dobra, mam szansę, ult. Dobra, mam tarczę, mam tarczę, mam tarczę, do rogu. Hiperka mi się ładuje, hiperka mi się ładuje. Dobra, ej, wygrywamy to, wygrywamy to, widzowie, mam hiperkę w tym momencie. No nie ma szans, że ja to...
Nie, jednak są szanse. Przegrałem. osiem trzy. Niestety, jeśli chodzi o kolejną gierkę, jak sami widzicie, odwrócił mi się telefon, a więc nie wygląda ona jakoś dobrze, ale oczywiście w montażu da się zrobić fajny trik. Niestety przegrałem pierwszą rundę. Ej, dobra, kolcik odklejony, nie? Raz, dwa, trzy. Ja, ej, dobra, to było dobre, to było dobre, to było dobre. Jeszcze tutaj nietrafiony ult i... Kurde. Nie, powinienem to wygrać, powinienem to wygrać. Jest szansa na osiem cztery, jest naprawdę duża na to szansa. Aha, idzie sobie, widzi mnie i raz. Dobra, mamy, mamy wina, nie? Nie ma szans, żeby ten ba... Dobra, ej, było blisko. Dobra, jestem w rogu. Hop. Dobra, Buzz stracił ulta i Colt ultem mnie. Nie, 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 dobra. Co się dzieje? Ej, ja to wygrywam jeszcze. Jeśli... Nie, ale Buzz może naładować ulta w sumie. Ale nie, ja też mogę. Ej, dobra, wygrywam to, widzowie. Zobaczcie to, patrz. Raz, dwa. Nie, co się stało? Dobra, odkleiłem się troszeczkę. dziewięć trzy dla nich. Dobra, widzowie, ja wziąłem Kenjiego. Zobaczymy w sumie, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że tutaj może być dobrze. Ej, jest dziewięć trzy. To jest taki wynik, że raczej już nie zrobię comebacku. Dobra, Kenji był tragicznym tutaj pikiem. Jezu. dziesięć trzy dla nich. Dobra, ja biorę Surge'a. To jest kontra na Kita, nie? Ja nie myślałem przez ten cały czas. Surge jest kontrą na Kita. Co znaczy, że go rozwalamy, nie? No nie ma szans, nie ma szans, nie? Uwaga, raz, dwa, trzy. Nie, co się dzieje, co się dzieje? To jest niemożliwe, nie? Surge jest taki O P teraz. I w ogóle kontra na Kita. Oni mogą sobie szukać każdego w zadymiarza, ja ich rozwalam tym Surge'em w każdej jednej rundzie. Ja nie wiem, widzowie, już jest dziesięć cztery w tym momencie. Nie ma szans, że jakiś kit mi tutaj będzie zagrażał yy, grając Surge'em. dziesięć cztery dla nich. Dobra, oni wzięli Edgara i Daryla. Daryl mi może lekko zagrażać, ale raczej e, dobrze, ponieważ Surge też jest kontrą na Edgara w sumie. Ej, dobra, co jest? Ej, co tu się dzieje, widzowie? To jest... Nie, po prostu nie. Ja znalazłem zadymiarza, którym wygram wszystko, e, grając no skillowo, nie? O kurde, dobra, jest źle. Okej, Edgar skacze, idealny moment, idealny... Jo. Ej, ja to wygram, ja to wygram, widzowie, jaka akcja. Co tu się w ogóle dzieje? Ja w- nie mogę w to uwierzyć. I jump na Daryla. Pum, pum, pum. I co?
Dobra, przegrałem, co się dzieje? jedenaście pięć. jedenaście pięć dla nich. Dobra, grają z powrotem takim, tri- y, takim duo, nie? Nie ma szans, nie ma szans. Ja, ja to wygram, nie? Ja nie mogę przegrać na jakiegoś śmiesznego ośmiobitowca. Dobra, patrzcie, co się dzieje, patrzcie, patrzcie na to, nie? Raz, dwa. W. Niestety na stoperze zostało tylko dziesięć minut, a więc marne były na to szanse, żebym to wszystko nadrobił. Ale ja się nie poddawałem i wygrałem kolejną rundę grając Surge'em. Dobra widzowie, let's go, let's go. jedenaście sześć dla nich. Dobra widzowie, co się tu dzieje? Barley Colt? Nie no, oro znowu, nie? Oro znowu. Nie mogę, co się dzieje? Nie wierzę. O kurde, dobra. Ja już się pożegnałem z tym zwycięstwem. zwycięstwem. Może te, nie wiem, osiem zwycięstw by się przydało zrobić. E, osiem wygranych rund, nie? Oni mają jedenaście, ja mam w tym momencie sześć, e, ale ja bym chciał chociaż to osiem, nie? Chociaż tutaj to wygrać. Tak jest, widzowie. Co się odwala? jedenaście siedem dla nich. Dobra, widzowie, mamy pięć minut na yy, timerze, stoperze, a więc nie wiem, na razie mi dobrze idzie, mam jedenaście siedem, to jest chyba jedna z ostatnich gierek, myślę, że przedostatnia. Czy wygram? Myślę, że będzie blisko remisu, ale niestety będę przegranym, będę się czuć przegranym. Myślę, że naprawdę dobrze mi poszło w tej, w tej konkurencji, tak? Z... Wybrałem Surge'a, jest w tym momencie jedenaście osiem dla nich. Ja, żeby dać im trochę szans, wziąłem Colette, a oni wzięli Franka, czajcie? Nie. Po prostu, co tu się odwaliło teraz? Ja mam największą kontrę na Franka i na luzie dosłownie jestem w stanie zabić Franka. Ja nie mogę w to uwierzyć, ja. To jest powalone, co tu się dzieje. Hiperka wlatuje. Raz, dwa. Pozdrawiam lobby. I dobra, jest moc. jedenaście do dziewięciu dla nich. Niestety stoper dobiegł końca i przegrałem jedenaście do dziewięciu. A na koniec tego odcinka, jako taki bonus, mamy jeden na jeden dwóch e, botów, a bardziej osób, które zaczynają e, grać w Brawl Stars. Okej, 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 dobra, ciekawie, ciekawie. I uwaga, uwaga, zwycięzcą tego pojedynku został Santi. A ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem, subskrypcji na tym kanale, a ja wrzucam Wam do linku w opisie darmowy hipercharge dla tych, którzy oglądali do samego końca. Mam nadzieję, że taki gift Wam się spodoba, a ja się z Wami żegnam. Siema, do następnego.